Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku wlatuje oczywiście las po ostatnim maratonie 3 odcinków dziennie, codziennie. W końcu dzisiaj tylko i wyłącznie jeden odcineczek o godzinie 10. Będzie tych magicznych maratonów. Oczywiście z nami jest nie kto inny jak Wixa Gaming,
Hello!
której już malutko brakuje do 10 tysięcy widzów, także kto nie subskrybuje, wbijajcie do niej. Ogólnie Wiktoria ma 10, miałem mówić, 18 czerwca urodziny i ciekawe, czy do 18 czerwca uda nam się wbić u Wiktorii na kanale 10 tysięcy widzów. O Boże, ja już widziałem to.
To.
Że miała taką super niespodziankę na urodziny. Ogólnie na twoim miejscu bym sobie posta na społeczność dodał. I ja też takiego posta najprawdopodobniej dodam na oba kanały i może na urodziny będziesz miała 10 tysięcy widzów, także taki pościg może widzowie w sobotę był. Co?
Tu mam ten gnój rozrzucać?
No tylko to jest trochę większa szerokość, to tak się ustaw, żeby dobrze było. Bo tak zaczniesz rozrzucać na tamten kawałeczek pola też, to trochę badziewiak będzie wtedy, no nie? No i zdałoby się od razu, jeszcze ja puszczę pracowników na tamtym kawałeczku, niech sieją od razu pszenicę i zrobimy dzisiaj oczywiście ubijanie, nie wiem, no ustaw sobie tak jak uważasz za słuszne i powinno być dobrze.
To?
Ogólnie po ostatnich wojażach Ford był w komentarzach mocno jechany przez was, bo pisaliście, że to nie jest wina pracownika, tylko Ford tak gówniano robi. No chyba, żeś trochę źle...
I właśnie. No i wtedy dobrze sobie stałam, a ty jak zwykle.
No troszeczkę źle sobie tutaj zajechałaś. Wy napiszcie widzowie hashtag, czy już mówiłem hashtag, bo już się zagadałem, zagadałem i się pogubiłem trochę.
Chyba nie mówiłaś, bo nie pamiętam.
Nie mówiłem hashtagu, także napiszcie hashtag opór, a wam przypnę serduszko do tego komentarza, Boże. Bo dzisiaj będziemy testować Ursusa w oporowych wyjazdach na pryzmę, ulepszyłem też i wiaderko. Dzisiaj karmienie zwierząt też chcemy jak najwięcej zrobić, żeby do zimy sobie na spokojnie dojść. Co ja robię? Nie tym klikom. Dobra, Łuki, dawaj, dawaj do przodu, Łuki. Teraz musisz dać radę, musisz dać radę. Masz pszenicę ogarniętą, brawa dla ciebie, musi ci się udać. Brawo, brawo, brawo. Dobra, zajeżdżamy od razu Renatą z drugiej strony, niech też ona sobie lata tym naszym nowym zestawem. Dzisiaj raczej nowych nabytków nie będzie, bo nie mamy tak naprawdę co kupować i też, no, patrząc na nasz budżet, to dopiero po zimowej sprzedaży będziemy w stanie coś tam delikatnie pokupować. Uważaj, bo tam jeszcze ciągnik stoi, nie wiem, czy zauważyłaś.
I no bez problemu.
Ja pierdzielę, co za debil.
To.
No nie wiem, gdzie...
Dałam trochę gnoju na tamte pole, coś się stanie?
No gdzie on... Czego on tu zawrócił? O, w tym miejscu, no nie?
Stało się coś, jak dałam trochę gnoju na tamto pole?
No, tu sobie już też zawrócił. No nie. Nie wiem.
O, znowu. Bo dla mnie taka robota z gnojem to nie dla mnie. Bo ja nie umiem gnoju rozrzucać.
Zaraz będziesz kosić.
Powiedzcie mi, widzowie, jak my mamy zatrudniać tych pracowników, jak to ma wszystko działać, jak on... No, teraz jedzie normalnie, a ten przejazd sobie zrobił dotąd. Przecież tu nie ma żadnej przeszkody, nie ma nic, a on postanowił wziąć to do góry i zawrócić. Przecież tu, nie wiem, tej gry się szczerze, no nie da się tego logicznie wytłumaczyć, no bo takie rzeczy nie powinny się dziać, nie powinny mieć miejsca po prostu. Ja nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale już się nawet nie chcę komentować tych pracowników. Weź gnojownik na chwilę, zatrzymaj i podjedź Ursusem już do mnie, tym czerwonym. Z turem. No nawet koło siebie masz. No a Renówka jakoś mogła pojechać dobrze. Faktycznie ten Ford może być, widzowie, delikatnie zwalony pod tym względem i trzeba będzie faktycznie kupić na przyszły rok co innego. Ford też i największy ciągnik u nas, jakby nie patrzeć. O Boże, czemu to tak szybko jest? Podczep.
Bo ja pojechałam się w dół przejechać, zobaczyć, czy mijaka nie zrobiłam.
Mhm. Dawaj, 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 łopór, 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 ogień, łopór, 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 ogień, łopór, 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 łopór. Zajeżdżaj, podjeżdżaj. Tylko nie w kukurydzę, tylko nie w kukurydzę jak możesz. O, elegancko. Dawaj, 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 jeszcze do tyłu, dawaj, dawaj, nie bój się, nie bój się, Łuki, dobra, stój. Dobra, jedymy, jadymy widzowie na błotniku, jakby nie patrzeć. Nie no, tu jest siedzonko ogólnie w Ursusie. Jedź od głównej drogi, jeżeli tak to możemy nazwać i no musisz wyjechać jakoś na pryzmę. 25 koła, Ursus 16, oczywiście 14 z turem, nieposionym aby. I zaraz zobaczymy, czy on wyleci pod tą górę, czy on nie za bardzo wyleci pod tą górę. Kurde, po to drogi pobudowałem, a ona i tak jeździ po trawnikach. Ogień, ogień, to trzeba na ten wyjechać, na parze takiej, a nie... Ty zwolni... No nie, no to zwaliłaś cały wyjazd. Miał być o... No do... Jedź do przodu. Dobra, wycofuj. Weź, pokaż, daj to profesjonaliście, dobra? To trzeba naprawdę naparzać i wyjechać, a nie się bawić w jakieś takie wyjazdy, takie babskie. No nie, bo weź, wyjdź, bo rozwalisz.
Wyjechałam.
No to wyjdź, bo trzeba poustawiać to wszystko, żeby dobrze się spało. Ale ja chciałem bardziej oporowo to zrobić, no ale to i tak wyjechałaś pod ten kąt tylko.
Bardziej już się nie da.
Ja muszę zajechać jeszcze raz. Ja sobie widzowie, tylko najgorsze tu są tory, ale ja się rozpędzę stamtąd, wezmę sobie delikatny zamach i wtedy wyjadę, bo i tak nie chcę się cofać i nawracać tutaj 1000 razy, jak Wika zajechała pod lewą stronę, no nie?
Dobra, chwila prawdy, ile będziemy mieli na mazaku, jak będziemy wyjeżdżać? Uuuu, ja aż wyskoczyłem na tej pryzmie, jak zajechałem jak profesjonalista. <laughs> Nie no, to są widzowie wyjazdy dopiero na pryzmę. Oporowe, oporowe. Ciekawe, ile tego wszystkiego tutaj będziemy mieli, bo powiem wam, że naprawdę wydaje się ten silos jakby pękał praktycznie. Tu damy na jedynkę, żeby na środku było jeszcze więcej. A jeszcze może jeden rozrzutnik tutaj jako tako wyjścia. Wiktorii podstawię ten rozrzutnik, niech ona kosi do końca, a my sobie zrobimy w tym czasie delikatne ubijanie pryzmy, bo tak naprawdę to już mamy więcej tutaj kiszonki niż ściany są na wysokości postawione, no nie? No tu chyba na jedynkę znowu sobie dam. Dobra, do tyłu, do przodu i ogień. No trochę roboty tej jeszcze takiej jesiennej typowo tutaj jest. Zasianie tego już cały, no nie po talerzówkach.
Przepraszam, to było niechcące.
Rozrzutnik możesz tam zostawić i ciachnij sobie tutaj i od razu sobie podczep i możesz lecieć z dalszą akcją kukurydzą, a ja sobie wezmę Ursusem poubijamy, chociaż najlepiej to mi się zdaje, żeby było to wszystko poubijać Fordem, bo on jest taki najbardziej masywny, przynajmniej na takiego się wydaje.
Ale jeszcze trzeba będzie dać obornik przecież na ten.
No dobra, no ale najpierw skończ robić to, co ja ci każę.
Czyli mam kosić, tak?
Tak, no bo ten rozrzutnik jest szeroki, to później jak to poogarniasz? Uj. Ja pierdzielę, żeby to wszystko porozjeżdżać, widzowie, to naprawdę chyba z Wiko zaraz we dwoje tutaj będziemy działać na tej pryzmie. Na dwa zestawy będziemy ją rozjeżdżać. Naprawdę, kiszonki, jak tam zabraknie...
Odsuń się z traktorem.
Przez pryzmę jedziesz?
Robimy. O, cholipkowóz, chyba się zakopcimy. Nie. Ford pójdzie. Z gnojówką. Znaczy z gnojem.
Ubijanie rozrzutnikiem. Po pierwsze to nie jest Ford, po drugie to nie jest gnojówka.
Ło! Nie ma to jak po płocie przejechać.
<laughs> Ale ubite dobrze, powiem ci, że rozrzutnik fajnie to ubija.
Tym.
Co?
Robimy to Belarusem.
To jest MTZ dokładnie.
Belarus.
Żeby tak w skrócie powiedzieć.
Nie, no bo jak mówimy Belarus, to bardziej tak prestiżowo brzmi.
No te ciągniki to chyba z Prestiżem zbyt dużo wspólnego widzowie nie mają. <laughs> Tak czy siak.
No i dobra, jeszcze raz wjadę, ja będę podrzucał, Wika będzie ubijać, ja będę tym wiaderkiem robił, też jest ono ulepszone na 2000. Mieliśmy robić te 2750, żeby idealnie tak wychodziło, ale zrobiłem to delikatnie inaczej, żeby aż takiego przeskoku dużego nie robić, tylko faktycznie z 1000 zrobiliśmy sobie 2000 i ten przeskok będzie po prostu mały, no nie?
Nie mogę podłączyć.
Co?
Czego nie mogę podłączyć tej przyczepy?
No, może źle podjechałaś.
O, dobra, teraz już.
Dobra. Jak tam procentowo to wygląda? 58% ubijania. Ale ogólnie w tym silosie fajnie się to wszystko rozchodzi. Przez boki jakoś nie wypada. No jakoś mocno nie, no ten bok jeden jest strasznie, że powypadało, ale to nic nie zrobimy z tym tematem. Niestety, tak się w tych silosach dzieje. Ciekawe, czy w 25 też tak jest, czy gdzieś tam nie jest. Ale w tym tygodniu powiem wam, bo to jest we wtorek, to może nie w tym tygodniu, ale w tym poprzednim, nadgoniliśmy top 10 modów tygodnia straszelnie i jesteśmy już na dobrej drodze, żeby nagrywać już prawie aktualne top 10 modów tygodnia. Dużo tam ci jeszcze zostało?
No kosze.
No to właśnie tego pytam, czy ci dużo zostało jeszcze?
No nie wiem, ile mi zostało. Trochę mi jeszcze zostało.
No jak, nie widzisz, ile przejazdów masz?
No z dwa jeszcze. No w sensie jeden w dół i teraz ten w górę, nie?
Aha. Ja się biorę od razu za zbieranie tego. To żeśmy gdzieś tam za daleko pojeździli. No i mówiłem wam, widzowie, że co ja gadam, z 2000 tysiaka zrobiliśmy sobie tutaj, znaczy 2000 zrobiliśmy z tysiaka pojemności, no nie? Czyli już o takie akcje jak na przykład o to, czyli tam gdzieś tam podrzucanie tego, zbieranie czy ładowanie później nawet, będą przebiegały no znacząco szybciej. Kurde, tylko najgorsze, że w jednym miejscu mi na przykład ołapie, a widzicie, tutaj na przykład, o, trzeba to idealnie chyba sobie podrównać i w drugim miejscu już jest jakiś tam delikatny problem, ale zaraz to jako tako sobie wysypiemy. Tak bardziej na środku to widzowie wysypuję, podsypuję, żeby później nie było problemu z tym wszystkim. Tu można by było też tak dać, o, mniej więcej w równej linii i znowu wyszło od groma tego. Tutaj niech sobie to będzie. I z tamtej strony na razie sobie będziemy zajeżdżać, żeby tutaj nie psuć już tamtego wichajstra. Dobra, jak u Wiktorii to wszystko wygląda?
A bo ty do samego dołu dojechałaś z tamtym rozrzutnikiem poprzednim. Słyszysz mnie w ogóle, czy nie?
No słyszę cię.
No do czego się nie odzywasz?
No mówię no. No to nie słyszysz mnie?
No nie.
No przecież ci odpowiedziałam.
No ja cię nie słyszałem, no to jak mam cię słyszeć, jak ja cię nie słyszę?
No to umyj sobie uszy, a nie trzepię sawanna.
No ale nie mam dźwięku, no to jak?
No skąd mam to wiedzieć? Ja też nieraz tak mam, że nie mam dźwięku. Jak ty coś mówisz do mnie albo coś od ciebie. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa.
No i dobra, my sobie to dokończymy i widzimy się, widzowie, za chwilę. Dobra, trochę się zajęliśmy innymi rzeczami, zrobiliśmy jakiś delikatny porządek, tam pracowników odpuściliśmy i sami to zrobiliśmy, bo te siewy po prostu wyglądały mocno średnio, mimo że Renówką robił dobrze, to Fordem tak średnio. I zostało nam wyjechać tyłem teraz na pryzmę, żeby jakoś to opróżnić. Kombajn też już tam odstawiony, Wika jeszcze robi chyba przejazd w dół z tym obornikiem i będzie mogła się brać od razu.
Boże, bo w ten winogron trochę gnoju naleciało.
Trudno.
Ja po prostu nie jestem doświadczonym takim. O, znowu.
Ja pierdzielę, tyłem wyjeżdżam na pryzmę, czaisz?
A czego?
No bo z tamtej strony mam już ładnie podsypane i nie chcę tego za bardzo niszczyć. Coś takiego. No ile to jest ustawione? Na 1. Ale opór, ale dymi ten ciągnik, ale opór. Nie wiem, w którą stronę najlepiej to by było dawać więcej i więcej, ale jakoś to się uda, mam nadzieję, że porozjeżdżać. Dobra, dajmy sobie dwójkę.
Zostało mi 22%. Co z tym zrobić?
No zostaw koło tego, koło pryzmy.
Zawiesiłam się.
Gratulacje.
Na torach.
Dobra, ja już swoją robotę, część, że tak powiem, wykonałem. Tylko gdzie teraz my to odstawimy? Najprawdopodobniej też na tył. Rozrzutnik Wika daje tutaj, to mogą stać nawet kołoś.
Co talerzówko robić to od razu?
Nie no, zaorać trzeba, bo tam trzeba pole stworzyć dalej, wiesz?
Mhm.
To jedź tak, żebyś za krańce nie wyjeżdżała.
A to ja nie będę się cofała.
Co ty robisz? Tutaj się cofa.
Jak się cofa?
Nie ma teraz mówienia, że się nie cofa. No wyjeżdżaj tyłem się od... Rozrzutnik ma stać przy ścianie.
No nie, no Boże.
O kurde. No właśnie, ja mówiłam, że ja więcej szkód narobię niż... No teraz mi pomóż.
Naucz się jeździć. Albo kup se okulary.
Mam okulary.
No to nie widzę. Ustaw się tak jak ja i se cofnij lajtowo tak jak ja, a nie ty zajeżdżasz przodem pod ścianę. Jakbyś to odczepiła, jakbyś ciągnikiem wyjechała. Przecież to jest niewykonalne.
Ja umiem wyjechać z ciasnej dziury.
No, ale przez ścianę byś wyjechała.
No.
Ciekawe jak. Nie w tą stronę kręcisz kołami, wyrównaj to.
No ja nie co.
Jak ty chcesz cofnąć, jak ty masz rozrzutnik skrzywiony na maksa? No i wraz, pojechała se i w lewo skręciła, no. Zamiast sobie wyrównać wszystko to. Skręć kołami, wyrównaj sobie to, skręć kołami. Nie w tą stronę, jak w tą skręcisz, to w drugą ci pójdzie zestaw. Co? Podjedź do przodu. Podjedź do przodu, rozrzutnik ci w talerzówki idzie, w talerzówki ci idzie rozrzutnik. Wyrównaj, o i na wprost, i teraz cofaj. Powoli, bo jak będziesz szybko robić, to na pewno gdzieś ci skręci. O właśnie. I powoli. Jak się gdzieś skręca za bardzo, się zatrzymujesz i korygujesz kołami. No, o tak o właśnie. O, dobra, dobra. No dobrze idzie na razie. Nie kręć, dobra, daj, o tak, no i jedź. Skręć trochę. O tak o, i do tyłu. Mocniej skręć. O dobra, i wyprostuj, wyprostuj koła, bo już za dużo, za dużo. No teraz skręć, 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 skręć kołami. O dobra, dobra. No i do tyłu. Prościej to by było ci cofnąć ogólnie z bliższej odległości, a tak trochę sobie tego manewru na polu narobiłaś. No idealnie. No kręć trochę, żebyś go wyrównała w tamtą, no. Dobra. Dobra, git, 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 git. No, kręć troszeczkę w drugą. O tak o, ale nie na maksa. No i do tyłu. Wyprostuj koła, do tyłu. Jedź, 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 do tyłu. Kręć, kręć, ratuj go trochę, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę, w drugą. O, ideo, ideo. No, za dużo, za dużo mówiłem. Daj sobie troszeczkę do przodu. Dobra, i do tyłu. Tylko na skręconych trochę kołach. Nie w tą, w tą, no. Mocniej skręć kołami, mocniej. O, no dawaj, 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 dawaj. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Stój, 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 stój. Idea. Dobra, coś tam jednak się naumiałaś przez te wszystkie odcinki. Tylko trzeba powoli, bo widzisz, jak dasz dużo gazu, to on ci ucieknie na lewo czy tam na prawą stronę. Żyjesz tam, czy nie żyjesz?
Żyję.
Ja pierdzielę, przed chwilą ją pochwaliłem, to w belki się wpierniczyła teraz.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Nie wiem, czy pokazywać widzom orkę, czy pokazywać ubijanie pryzmy. Może orki już nie będziemy pokazywać, bo to ostatnio też były te orki. I tak dokąd pola są, to widzowie wiedzą. A to jak będziemy mieli zrobione, to już będziemy mogli sobie czas poprzewijać trochę.
Ha. Ja się już lansuję teraz.
No widzę właśnie, że w ciągniku już tylko siadłaś i czekasz na zbawienie, nie wiadomo jakie.
Oto co mam robić? Mam się brać za coś?
No właśnie, wiesz co, ja bym ci dał zadanie istnie bojowe, jeżeli chcesz. Wiesz jakie? Wyrównanie tej pryzmy po prostu. Tak, żebyś dojeżdżała tutaj mniej więcej.
Ja nie umiem równać.
No jeździsz tu, gdzie jest górka, żeby kołem najechać, no nie? Nie wiem, dlaczego to jest tak zrobione, że tutaj jest, widzicie, taki spadek mocny, a z tej strony aż się przesypuje. To jest tak źle, nie wiem, źle te kolizje są podawane. Dawaj, a ja sobie w tym czasie ciachnę od razu podsypanie delikatne, mordo. Dobra. A się sypie? Nie. Plus minus, widzowie, wszystko mniej więcej na Nie możesz we mnie Ja miałem wiaderko pełne, no matko bosko, nie możesz we mnie wjeżdżać, jak ja robię coś takiego.
Co mi wlazłeś w ciągnik?
No muszę tu łazić.
Patrz się trochę do tyłu.
Do końca pryzmy nie dojeżdżaj, bo tu jest idealnie wyrównane. Dobra, coś w tym stylu. Tu sobie też to popodbieram. Dobra, weź na chwilę się zatrzymaj. Zatrzymaj. No.
Możesz na mnie nie krzyczeć.
No mówię, zatrzymaj się, no jak za pierwszym razem nie słyszysz, to trzeba głośniej przecież mówić.
No to chyba usłyszałam i się zatrzymałam chyba, no.
Dobra, tu też jest ideo. Dobra, teraz tylko abyś tego nie chrzaniła i to wszystko wyrównała. Widzowie, my się bierzemy za dalsze równanie i zaraz zobaczycie efekt finalny, jak tą pryzmę będziemy przykrywać, bo jeszcze ja muszę zapisać sobie save'a, żeby mieć to wszystko mniej więcej do miniaturki. No i dobra widzowie, wszystko mamy tutaj ogarnięte, 100% i teraz Wika będzie zjeżdżała z pryzmy, ale bardziej oporowo, żeby po prostu nie zniszczyć tych takich naszych rogów. O, tu jest najniżej chyba.
O tutaj?
Bokiem, gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz?
No to co mam zrobić?
No nie domyśli się.
No nie domyślę się, no bo nie...
No masz wyjść, masz po prostu wyjść z ciągnika i dać mi. Patrz. Oho.
No to nieźle zrobiłeś akcję. Fajna akcja kiszonka.
Mhm. O, po prostu turem trzeba było się ciachnąć, widzisz? No i elegancko i mamy to wszystko zrobione. Tam pole mamy uprawnione, tam mamy wszystko ogarnięte, wszystko zaplanowane.
Przykrywać?
Możesz przykryć, jak chcesz, burmistrzu. A ja od razu biorę się za zapisywanie kwoty i Co?
Krowy mi się włącz. Krowy mi się wyświetlają. O, już.
Dobra, teraz tak.
But majonez.
Ile my mamy pieniędzy, żeby je zapisać od razu po tych naszych uprawach? 13, 0, 4, 13, 0, 64. Przewijam.
Przewijaj.
Czekaj, bo tu są jeszcze minus 40, minus 497 to są za pracowników, to akurat sobie odejmiemy, żeby to się zgadzało wszystko. I lecimy do...
Jeszcze trzeba wyorać tam.
Co wyorać tam? 29 378.
No pole.
29 378. To się równa 41 945.
Czy ty to zrobiłeś?
41 945. 41 945. Dobra, mamy taką kwotę, mamy 9:42 we wrześniu. No i wszystko mamy tak naprawdę ogarnięte. Trzeba przypinać, miałem mówić przycinać te krzaczki. No jeszcze jeżeli chodzi o winogron, to nie.
Ty już to zrobiłeś.
Co mówisz?
Ty to zrobiłeś, jak ja tam obijałam pryzmę. To pole.
No to przecież to na cięciu było robione.
Okłamałeś mnie jak zwykle.
Ale z czym?
No z polem.
W sensie?
No nie powiedziałeś mi, że go już robisz, bo ja chciałam ci pomóc. Ja myślałam, że ty stoisz się obijasz.
No nie. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Coś tu jest do roboty. Tutaj widzę, że na razie to, spokój. Karm zwierzęta na razie.
Tylko teraz pamiętaj, że inne porcje... A nie, bo my i tak na razie to jeszcze kiszonka nie doszła, także tutaj tego sobie za bardzo nie przetestujemy. To jest ogarnięte. Jeżeli chodzi o pole, tam jest ogarnięte. Tu możemy sobie karmić na spokojnie. A, to jeszcze coś było w tym. Co ja mogę wziąć, żeby ci pomóc? Są tu jakieś takie półpełne. Tu jest jeden z tysiaczkiem. To trzeba to będzie wrzucić. Gdzie jest paszowóz? A, jedziesz.
O! Czegoś tak stanął tymi traktorami.
No bo ja skończyłem, no jedź, ja skończyłem tam siać, no i musiałem gdzieś to postawić, to trzeba umyć.
Weź się pochowaj.
Jednego tysiaka od razu ci wrzuciłem tam. To ile miało? 5500, czyli to ma idealne wartości pod ten paszowóz, to ja od razu to wrzucam. Jeżeli chodzi o kiszonkę, czy ty tak wolno jedziesz? Do tego dajemy sobie siana jeszcze jedną, ale tu, żeby było 5500, jak tam jest 1000, to musi zostać... Czekajcie, to my musimy...
Lubię od dzisiaj już karmienia zwierząt.
Co?
Nie lubię już robić karmienia zwierząt.
Ale tabelka świruje, ale ona świruje.
Bo ty mi przeszkadzasz zawsze, ja nic nie mogę zrobić.
Czekaj, no to oblicz za mnie, bo ja się pogubiłem. Jeżeli tam dałem 1000, 7,5, czyli musi zostać z tego 2000. Idź po słomę, jeszcze jedną. Dobrze liczę? 2000 chyba musi zostać. Tak mi się przynajmniej wydaje. A kury? Jak wygląda sprawa? Ale tam chyba nic nie ma do roboty przy kurach. Tylko najwięcej, widzowie, będzie roboty przy krowach i w październiku bodajże można już sprzedawać... O kurde, trochę przesadziłem, no ale dobra. No i słomy dopchaj do końca. Dobra, biegnie Wika ze słomą. To sobie damy i zobaczymy w październiku, czy będziemy mogli coś sprzedawać. No i dobra, widzowie, ostatnie karmienie tutaj już jest przed nami. Ogólnie w październiku nie można nic sprzedać, dlatego tam odcinka nie będziemy ciągnąć aż tyle. Taką zimową sprzedaż zobaczycie w jednym odcinku po prostu już czwartek na kanale, tak jak to przystało na tą serię. Wszystkie pola, jakie mieliśmy powiększyć, są już powiększone. Większość jest obsiane, no bo tutaj jeszcze dojdzie kukurydza, tam jeszcze ziemniaki, no to wiadomo, że to na wiosnę. Te drogi postaram się ogarnąć do kolejnego odcinka też, żeby jakoś to wyglądało przez weekend, sobie posiedzę nad tym. Tutaj mamy zasiany jęczmień, no i jeszcze kwestia tego winogronu, no nie, bo tutaj jeżeli chodzi o winogron, to wygląda to tak, że są jeszcze 3 drzewa, tu jest też niedociągnięte to wszystko. Też trzeba na to pieniędzy i to na pewno dużych pieniędzy, żeby ten winogron jeszcze sobie doszedł do końca. Przycinanie winogronu to też już poza odcinkami sobie zrobimy, żeby się w to nie bawić. Te palety poogarniać i my, widzowie, w kolejnym odcinku widzimy się albo w listopadzie, albo nawet w grudniu, żeby szybciej po prostu kolejny odcinek gdzieś tam ogarnąć, no bo jednak tej sprzedaży będzie pewnie dosyć dużo. Nara.